Awe. Jakaś powtórka z AIF-em, również francuski klan. 19 stycznia 2012. AIF Unot. No proszę. Ostatnio go widziałem. O, Tadeusz Kościuszko. Generał polski, amerykański. Polski generał biorący udział tam w tej insurekcji kościuszkowskiej i w wyzwalaniu tam Ameryki, tam walce o niepodległość. No, bo to wyzwalanie raczej to nie było. A dobra, mniejsza z tym. Prusy wziąłem, no proszę. Strzelców. O, najpierw niech się rozstawię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć lansjerów i huzarów. Muszkieterzy, ósmy pułk przyboczny, muszkieterzy, muszkieterzy, gwardia, muszkieterzy, muszkieterzy i muszkieterzy. Czyli 6 muszkieterów, jedna gwardia, jeden ósmy pułk przyboczny, 5 lansjerów, jedna jednostka huzarów, dwie jednostki strzelców śląskich, tak, i 3 jednostki fizjerów pruskich. No, to tyle. Jest i nasz Francuz, gra Francją. No i co? 5 razy szaserzy. Szaserzy. Chyba będziemy na początku. Przepraszam. Musiałem na chwilę przerwać. Więc tak, nie ma żadnych, tak? Tego szóstego Defender de la Grę. I co ma dalej? Gwardyjska Piechota Morska, Stara, fizycy, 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 Legion Polski, Młoda Gwardia. Czyli 3 elity, z czego jedna to stara. Ile tych fizyków? 4, tak? Jeden polski. Piąty regiment huzarów, Szweżyrzy, Grenadierzy Asiewal. Co on tu kombinuje? Ja nie mogę. To chyba ten, co z nim się będzie kończyć tutaj, tak. No to nie był G Royal, tylko AIF właśnie. No. Mówiłem, że jakiś Francuz mi tak kampił.
Bardzo szybki odcinek się chyba zapowiada. Znaczy, słupki postawiłem? Lol. A, to i tak jest nów. Sobie poradzę i bez tych słupków. Się zastanawiam, bo co chwila napotykamy na jakieś klany Total Warowe. Nie wiem, związane z Total Warem. Jest ich od groma. I żeby wszystkie pokonać, ze wszystkich zrobić filmik i tak dalej, za dużo by się zeszło. Więc nie wiem właśnie, czy to tylko te najlepsze pokonać, czy wszystkie. Z tymi najlepszymi zawsze może być problem. W końcu są w miarę dobre. Ja mi ósmy pułk przyboczny rozstrzeliwuje. Coś tu się jeszcze dzieje. Kawaleria już wjeżdża mu na tyły. Dziwne, że dopiero teraz.
Nasi ludzie uciekają, panie!
Tylko jest sobie jakiś tam, mamy fizylierów. Proszę bardzo, od tyłu. To nie jestem pewien, czy on nawet nie wyjdzie przypadkiem. Grenadierzy się nic nie mogli zrobić. A właśnie, i wyszedł. Także kolejny klan. Niby wielki klan, znany jako tako. AIF, tak, nawet nie wiem, co to jest. No. Jakiś francuski klan, w każdym razie możecie sobie wyszukać. Może zamieszczę link do jej grupy na Steamie w opisie na YouTubie. Okej. Do widzenia.